Dzień dobry drodzy ogrodnicy. Dzisiaj Wam pokażemy, w jaki sposób my siejemy rzodkiewki w naszych tunelach, ale podobnie robimy w gruncie. Najpierw ładnie wyrównujemy teren. Następnie wybieramy różne odmiany. Czytajcie, na jaką głębokość daną odmianę się wysiewa. Tutaj na przykład jest jeden centymetr, tutaj mamy jeden do dwóch centymetrów, ale są też odmiany, które się wysiewa na głębokość jeden i pół do trzech centymetrów. Czytajmy zatem opakowania. Możemy rzodkiewki wysiewać o tak rzutowo, ale my to robimy, słuchajcie, w postaci rządków. Jakimś patyczkiem wyznaczam sobie rządek, popatrzcie, taka mniej więcej głębokość około no, dwóch centymetrów niecałych, bo to widać. Następnie co? My akurat rzodkiewki siejemy rzadko. Staramy się nie niszczyć opakowań, gdyż te opakowania nam się później jeszcze przydadzą. Więc delikatnie, prawda, wszystko o, otwieram. Pokażę Wam, jak wyglądają nasionka. Te nasionka nie są niczym na-, zaprawione, chociaż możecie spotkać nasionka zaprawione zaprawą ekologiczną bądź będące na taśmie, co ułatwia ich siew. I następnie popatrzcie, w palce biorę i po, może zobaczycie, o, i co pewien czas rzucam po kilka nasionek. Staram się nie zagęszczać siewu, dzięki czemu nasze rzodkiewki będą większe. Ok, tyle wystarczy. Popatrzcie, ile mi zostało. To starczy na drugi rządek, który robię tutaj. Popatrzcie. Tu nie musi być nic precyzyjnego, jeśli chodzi o rządki. Nie przejmujcie się. I znów troszeczkę nasionek. I też wysiewam w ten rządek. A teraz na przykład patyczkiem albo po prostu ręką przykrywam te nasionka glebą, delikatnie ugniatam i zaraz to podleję oraz przykryjemy włókniną, wtedy będzie szybszy, szybsze wschody. I oddzielam tą odmianę od kolejnej, która będzie rosła tutaj dalej. I jeszcze oczywiście Wbijamy sobie etykietkę, żeby wiedzieć, jaka rzodkiewka została tu wysiana. Proste jak drut. Mija ponad dwa tygodnie. Niestety było chłodno, wobec tego rzodkiewki są trochę opóźnione w rozwoju, ale można zobaczyć, jak poszczególne odmiany zaczęły nam kiełkować. I co ciekawe, jedne odmiany są wcześniejsze, inne odmiany są późniejsze. To też jest bardzo ciekawa dla nas informacja. I można zobaczyć, na jednych kwaterach jeszcze pusto, na drugich wschody stuprocentowe. Bardzo fajnie jest testować różne odmiany. W przypadku zbyt gęstego siewu rzodkiewek nie ma nic prostszego niż przerzedzić je. Tak, żeby troszeczkę powyrywać, żeby były przestrzenie między roślinkami. Popatrzcie, jakie są różnice, a gdzieniegdzie widzicie dziury. I pomyślcie sobie, to są oryginalne nasiona z aktualną datą ważności. Ale mamy takie przypadki, że nasiona charakteryzowały się fatalną zdolnością kiełkowania. Minęło nieco ponad dwa miesiące od siewu naszej kolekcji odmian rzodkiewek w nieogrzewanym tunelu pod włókniną i w dniu dzisiejszym rozpoczynamy zbiory wczesnych odmian. W późniejszym czasie oczywiście ukażą się pozostałe, które mają dłuższą wegetację, ale jak można zobaczyć, piękne już są rzodkiewki. Pamiętajmy, żeby tylko nie doprowadzić do tego, żeby korzenie były zbyt duże, bo wówczas nie są smaczne.